Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj tematem odcinka będzie moje top dziesięć roślin grudnia. Pokażę Wam tutaj rośliny, które radziły sobie najlepiej w tym miesiącu, które mnie zaskoczyły, które dobrze rosną, które nie chorują, które gdzieś w jakiś sposób się odbudowały po troszeczkę gorszym czasie. A zanim przejdziemy do tematu filmu, to chciałbym jeszcze Wam serdecznie podziękować za tysiąc subskrypcji na moim kanale. Jest to dla mnie ogromne osiągnięcie, które jest tak naprawdę dzięki Wam i dziękuję, że mogę dla Was nagrywać, że oglądacie, że jesteście ze mną, że komentujecie i ogromnie się cieszę i z tego miejsca chciałbym ogłosić dla Was konkurs, w którym do wygrania będzie taki roślinny boks niespodzianka ode mnie. A co należy zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? No to napisać swoje top pięć roślin, jakie Wy macie u siebie w kolekcji, albo jeżeli nie macie roślin, a oglądacie po prostu mnie z ciekawości, to napiszcie, które rośliny z dzisiejszego filmu Wam się najbardziej podobały i uzasadnijcie też dlaczego. Tak samo jak uzasadniacie, dlaczego Wasze rośliny w kolekcji są Waszymi ulubionymi, tak samo uzasadniacie, dlaczego moje rośliny w kolekcji w grudniu są najlepsze, dlaczego Wam się najbardziej podobały. Dobra, przechodzimy do tematu odcinka, bez zbędnego już gadania. Zostawcie jeszcze tylko łapkę w górę, żeby ten film dotarł do jak największej liczby osób. A my przechodzimy sobie już do pierwszej rośliny. Jest to roślina, której historia jest taka, że ja ją kupiłem latem tego roku i wyobraźcie sobie, że ona przez kilka miesięcy nie wypuściła ani jednego liścia. Spójrzcie. To jest Philodendron squamiferum i naprawdę ona stała w miejscu, ta roślina. Warunki miała takie normalne, taki troszeczkę półcień. Nie były to warunki idealne dla tej rośliny, dla tego philodendrona, ale powiem Wam, że przez kilka miesięcy, żeby nie wypuściła roślina żadnego liścia, no to dla mnie było coś takiego dziwnego, tym bardziej, że jest to philodendron, który z reguły dość szybko rośnie. No i teraz zimą postanowiła sobie ta roślinka ruszyć z miejsca i już Wam pokazuję pierwszy z powodów, dla których, przez który ta roślina jest w dzisiejszym filmie, a to jest ten liść. Zobaczcie, jaki piękny, ogromny liść, pięknie powcinany. On jest bez żadnego uszkodzenia, bez żadnej skazy, jest po prostu idealny.
No jest cudowny, naprawdę jest cudowny, jest taki żywotny, jest błyszczący. Zobaczcie, jak on się cudownie błyszczy. No i to jest jeden z powodów, dla którego wybrałem tą roślinę. Drugim powodem jest to, że ona cały czas ma chęć do życia i puszcza nowe liście. Zobaczcie, tutaj mamy nowy przyrost. Nie wiem, czy zobaczycie. O, tutaj. Tutaj jest kolejny przyrost. To jest też ogólnie nowy liść. Nie jest on tak piękny i spektakularny jak ten tutaj, ale to jest jednak nowy liść i też pięknie wygląda. Tutaj też jest jakiś nowy listek, taki troszeczkę mniejszy. I co jeszcze mogę na temat tej rośliny powiedzieć, to tutaj jeszcze ma kolejny przyrost. Jest naprawdę piękna, zaczyna mi się coraz bardziej podobać. Tutaj jeden liść się troszeczkę żółci, ale powiem Wam szczerze, że kompletnie mi to nie przeszkadza, biorąc pod uwagę, że ta roślina w końcu ruszyła z miejsca. A historia jeszcze z tą rośliną jest taka, że ja chciałem ją już, chciałem się jej pozbyć, chciałem ją oddać, bo kompletnie mi się nie podobała. Strasznie irytowało mnie to, że ona stoi w miejscu, że nie rośnie. No ale chyba, chyba się wystraszyła, no i zaczyna, zaczyna pięknie się odwdzięczać. No i to jest jedna też z większych roślin w mojej kolekcji. Dobrze. I teraz pokażę Wam roślinę, która jakiś czas kompletnie mnie zawodziła, bo mogliście też na moim kanale zobaczyć film, kiedy ja otwieram tą roślinę. To są początki mojego kanału. To było gdzieś ze cztery miesiące temu. I to jest Monstera Adansonii Mint i ona przeszła już bardzo, bardzo dużo, ponieważ straciła już kilka liści, miała wciornastki, miała przędziorka. Także no ta roślina przeżyła już naprawdę wszystko i ona była bardzo gęsta, była piękna, no aż do czasu. Gdzieś tutaj już te liście, zobaczcie, są, już mają jakieś plamy, właśnie po szkodnikach również. O, zobaczcie, na przykład ten liść też. I ona przez y, chyba dwa pierwsze liście, nie wiem, czy to nie był na przykład ten liść i później to był ten liść. O. To są liście, które zregresowały, na których kompletnie nie było wybarwienia. I ja już miałem w planach też ją pociąć, żeby ona może odzyskała swoją wariegację, no bo kupiłem tą roślinę po prostu dla tej wariegacji, dlatego że jest ona troszeczkę inna ta roślina niż zwykła Monstera Monkey Mask, Monstera Adansonii. Ale tutaj zobaczcie, dwa ostatnie liście.
To już jest powrót wariegacji i ten najmłodszy liść, zobaczcie, szczególnie ten najmłodszy liść, on jest naprawdę pięknie wybarwiony. No i powiem Wam, że ta roślina znalazła się tutaj, bo chciałem ją wyróżnić za to właśnie, że dała sobie radę pomimo wciornastków, pomimo przędziorka jakiś czas temu, poradziła sobie z tym, jeszcze żyje, no i puszcza w końcu takie liście jak potrzeba. Ale plan na tą roślinę jest też taki, żeby ją na wiosnę pociąć. Mam nadzieję, że jeszcze do tego czasu troszeczkę podrośnie, ale ja sobie raczej ją utnę, ukorzenię sobie właśnie ten szczyt szczególnie, który jest taki piękny. Być może ona kolejne liście będzie też puszczać takie cudownie wybarwione. Także to jest takie wyróżnienie również w tej topce roślin. Przechodzimy dalej. Teraz roślina, którą dość często będziecie mogli, mogliście widzieć i może dalej będziecie mogli widzieć na moim kanale, bo za każdym razem ona po prostu nie przestaje mnie zaskakiwać, tym bardziej, że jest to alokazja. Zobaczcie, to jest alokazja Silver Dragon, którą ja już mam od półtora roku i ona jest coraz piękniejsza tak naprawdę. Pięknie się zagęszcza, pięknie rośnie. Zobaczcie, tutaj jest jakby jej mm, główna część. Tutaj jest część, która jakiś czas temu wyrosła. Puściła sobie takiego niedużego liścia. No i w drodze idzie kolejny liść. Zobaczcie, jak pięknie się rozwija. Tu mamy kolejną odnogę, na której również rosną liście. Te dwa, mimo że ten już troszeczkę gdzieś się tam zjada, no to tutaj mamy już nowego liścia. A co mnie najbardziej zaskoczyło, to fakt, że zobaczcie, jest, jest zima, a tutaj wyszedł taki ogromny liścior na tej alokazji. To jest chyba największy liść, no może ten jest trochę większy, a ten jest może w drugiej kolejności, tak mi się wydaje. I zobaczcie, jaki on jest ogromny. Ja wam pokażę moją dłoń i tego liścia. Naprawdę jest bardzo duży, jest piękny, jest zdrowy i naprawdę coś cudownego, coś cudownego się dzieje z tą rośliną. E, jeszcze wam pokażę, jak ona sobie rośnie. Zobaczcie, jaki ona ma już system korzeniowy w tej doniczce. I wydaje mi się, że ten system, który tutaj się rozbudował, że ta doniczka nie jest zbyt duża, to jest duży plus dla tej rośliny. Mam wrażenie, że, że ta alokazja rośnie coraz piękniej, dlatego że ma dość ciasno w tej doniczce i być może ona to lubi. Tak mi się wydaje.
Nie jest to idealna roślina, bo gdzieś tam końcówki się ususzają, gdzieś już nie są takie piękne, jakie, <clears throat> jakie były kiedyś, ale cały czas rośnie i jest ze mną ta roślina. Co ja miałem wam dalej pokazać? Aha! Kolejna monsterka, słuchajcie. Nieduża roślina, którą kupiłem jako sadzonkę do własnego ukorzenienia. Tutaj był jeszcze taki duży liść, ale ja postanowiłem go odciąć, ponieważ on już nie wyglądał i postanowiłem, że go utnę i myślę, że to też dobrze zrobiło tej roślinie. Ona ma wtedy teraz więcej energii na to, żeby wytwarzać młode, zdrowe i pięknie wybarwione liście. Te liście dwa tutaj to są pierwsze liście, które ta monstera puściła. Później puściła tego liścia i tutaj nastąpił jakiś dziwny regres. Ja myślałem, że ona już cały czas będzie regresować, aż do czasu, kiedy przez, przed kilkoma dniami puściła tego liścia. Zobaczcie, jaki pięknie wybarwiony, ile tej bieli się tutaj wkradło. No przepięknie rozłożona wariegacja. I dlatego też chciałem tą roślinę wyróżnić w dzisiejszym filmie, bo naprawdę zaczyna bardzo cieszyć moje oczy i coraz lepiej rośnie. Jest coraz piękniejsza i mocno, mocno na nią liczę wiosną i latem przyszłego roku. I teraz mamy syngonium. Pierwsze syngonium, pierwsze i ostatnie chyba, nie. Pierwsze i będzie jeszcze jedno oprócz tego. To jest syngonium Wendlandii Green Velvet i powiem Wam tak, ono straciło kilka liści jesienią i teraz niedawno zimą. Troszeczkę mi się ogołociło z dołu, nie jest bardzo ładne. Tutaj ostatnio puściła takiego malutkiego karłowatego liścia, który gdzieś mi się już ususza. Zobaczcie, ja Wam to pokażę o w ten sposób. No bardzo, bardzo mizerny liść. Ale co mnie cieszy, to te dwa najnowsze liście tutaj, te jaśniutkie. Spójrzcie na nie, jak one cudnie wyglądają. I powiem Wam tak. Tutaj mamy jeszcze takiego liścia, który jest jakby całością. Te takie jakby rogi, tak to nazwę, te dwa mniejsze jakby liście, są częścią tego dużego liścia, tej dużej części, a te nowe, które już tutaj wyszły, one są jakby już osobnym liściem. Zobaczcie, niby jeden liść, ale każdy ma już swoją taką swój taki niewielki ogonek liściowy i one są jakby już rozgraniczone te liście, więc wydaje mi się, że te syngonium już zaczyna puszczać takie bardziej dorosłe liście. No i dlatego też wyróżniłem tą roślinę w grudniu, dlatego że te liście mnie totalnie zaskoczyły i sprawiły mi dużo radości. No i plan jest też taki, żeby tą roślinę też na wiosnę uciąć i ją ukorzenić, odmłodzić, bo niestety no taki goły badyl tutaj nie wygląda zbyt dobrze, a jednak każdy chce mieć gęste i dobrze wygląda, wyglądające rośliny. Teraz kolejny filodendron. I to jest filodendron Majoi, którego ja kupiłem dość niedawno w Obi. To było może ze dwa miesiące temu, już dokładnie nie pamiętam. Ja od razu tą roślinę posadziłem w terakotową doniczkę. Dałem jej taki zwyczajny palik kokosowy, tak żeby ona od samego początku miała wsparcie i poczucie takie, że, e, że ma wsparcie właśnie i może dobrze rosnąć. I już Wam pokazuję, co mnie tutaj bardzo ucieszyło w grudniu. To jest ten nowy liść, on niedawno się rozwinął, on jest jeszcze taki powywijany, jeszcze jest taki bardzo jaśniutki, nie jest aż tak dobrze wybarwiony jak te starsze liście, no ale to się z czasem zmieni. I drugi stożek wzrostu, na którym już idzie kolejny liść. Zobaczcie, już jest taka rurka, która już pomalutku się gdzieś tam rozwija. No i sam, mm, samo rozwijanie się tych liści jest bardzo fascynujące, bo te liście ogólnie są bardzo takie mm, pierzaste, porozdzierane, pięknie powcinane i te liście rozwijają się w taki sposób, że one pomalutku gdzieś każdą jakby swoją odnogę, swój taki paluszek rozwijają po kolei i to jest w tej roślinie najpiękniejsze, najbardziej fascynujące. I jeszcze nie wiem, czy zobaczycie, ale tutaj idzie już kolejny liść. Kolejny młodziutki listek na tej roślinie. I nie wiem, czy tutaj... A nie, no też zobaczycie. Z tej strony Wam pokażę. I tutaj idzie kolejny przyrost. I kolejna roślina, którą chciałbym Wam pokazać, jest to Philodendron Cobra, którego musiałem niestety pociąć praktycznie do zera, bo pokazywałem Wam też ostatnio, nie no, jakiś czas temu już, że zjadły ją wciornastki, no i musiałem coś z tym zrobić, no i postanowiłem ją pociąć. I ta roślina mnie bardzo, bardzo mocno zaskoczyła. A dlaczego? Zobaczcie, Tu jest nowy przyrost, piękny liść. Zobaczcie, jaki w ogóle cudnie wybarwiony liść, taki half moonowy. Tutaj mamy kolejnego liścia, którego nie wiem, czy ja teraz przypadkiem nie uszkodziłem. Bardzo możliwe, że... O, zobaczcie, znowu to zrobiłem. Ja po prostu nie wierzę w to, co się dzieje czasem. Patrzcie. No uszkodziłem tego liścia, no delikatnie tylko go dotknąłem i go uszkodziłem. A byłby naprawdę pięknie wybarwiony. No widzicie, takie rzeczy się czasem zdarzają, a mi się zdarzają dość często takie rzeczy, że złapię gdzieś i nawet nie popatrzę i zobaczcie, dzieją się takie rzeczy. No ale widzicie wszystko na żywo, tak jak jest. Tu mamy kolejnego liścia. Już jestem bardziej delikatny. Zobaczcie również praktycznie half moonowy liść. Jest tu oprócz tego bardzo dużo przyrostów. Tutaj przyrost, tutaj przyrost. Tam takie dwa listki. O właśnie te tutaj takie, nie wiem czy zobaczycie, chyba możecie ich nie zobaczyć. O tutaj jeden liść, tutaj drugi liść i ta roślina zaczyna odżywać. To widać po niej, bo są tu też saszetki na wciornastka, na przędziorka. No i te roztocza chyba sobie poradziły z plagą wciornastków, bo już tutaj nic złego na razie nie widzę, ale oczywiście jestem dalej czujny i będę tą roślinę bardzo często sprawdzał. Myślę, że na wiosnę, na lato ona już będzie bardzo duża. Oczywiście aktualizacje będą jak zawsze. I kolejną rośliną, którą muszę sobie dać tutaj, podnieść ją z podłogi. Tą roślinę też Wam często pokazuję, no ale muszę Wam ją pokazywać, bo ona jest tak cudowna, że ja ją po prostu kocham. Ja też tutaj powiesiłem saszetki na wciornastka i na przędziorka, bo gdzieś tam jakieś pojedyncze sztuki się zdarzały. I co mogę powiedzieć? Tutaj jest Philodendron Brazil Scandens i taki zwykły zielony Scandens. I ta doniczka jest już praktycznie cała zarośnięta. Ja tutaj dałem na tą roślinę, nie zobaczycie może tak dokładnie, ale tutaj jest taka podpórka, którą ostatnio też mogliście zobaczyć na filmie. Oplotłem troszeczkę tego Brazila, żeby go okiełznać. Tutaj jest w ogóle po kolejnej stronie palik i tutaj z kolei głównie pnie się Philodendron Scandens. No i on już przerósł ten palik. Ja będę musiał coś tutaj pomyśleć, żeby ten palik znowu przedłużyć. Cudownie gęsta roślina, bardzo zdrowa, nie mam z nią żadnych problemów teraz. Pięknie rośnie, jest przycinana przeze mnie cały czas i ona wciąż się rozkrzewia i powiększa swoje rozmiary. Także tutaj nie ma co w sumie więcej gadać. Bezproblemowa, zdrowa i coraz większa roślina.
I mamy jeszcze dwie rośliny w dzisiejszym filmie. Tej rośliny Wam dawno nie pokazywałem. Nie wiem, czy kiedykolwiek Wam ją pokazywałem poza plant tourem. I to jest hoja, której nazwy nie pamiętam. Napiszę Wam na dole, bo po prostu mam czarną dziurę i zapomniałem nazwy. Naprawdę. E, tak czasem bywa. Ona jest na takiej metalowej podpórce, która jej tutaj służy cały czas jeszcze, ale wydaje mi się, że niedługo będzie musiała dostać coś większego, bo przerasta już tą podpórkę i już nie ma miejsca dla niej. Tutaj nowy przyrost. Ona cały czas zresztą rośnie. Tutaj wypuściła takiego gołego pęda, ale już widzę, że tutaj zawiązują się kolejne liście. Wy tego nie zobaczycie, ale ona cały czas cudownie rośnie. I ja powiem Wam, że jeszcze na Instagramie chyba w archiwum relacji mam zdjęcie, kiedy ona była jeszcze mała. Ja Wam pokażę, jak ona wyglądała w tamtym roku. Gdzieś tutaj, tutaj u góry albo tutaj gdzieś na dole wkleję Wam zdjęcie, żebyście mogli sobie porównać te dwie rośliny. O, ja ją dam tak, a tutaj za chwilkę wyświetli się zdjęcie, jak ona wyglądała kiedyś. Bezproblemowa, nie ma szkodników. Latem mi już też zakwitła, więc myślę, że kolejne lato też powinna mi ładnie zakwitnąć. I co ciekawe, ona żyje jeszcze w podłożu produkcyjnym. No, nie przesadziłem jej jeszcze, naprawdę. Ona rośnie tak pięknie w podłożu produkcyjnym. Niesamowite, co? I ostatnia roślina będzie to syngonium, które też muszę sobie podnieść z podłogi. I to jest syngonium Frosted Heart. Frosted Heart, chyba dobrze wymawiam. I to jest roślina, która bardzo ładnie mi rośnie. Ona ma tutaj tylko taki drewniany patyczek do podtrzymania, póki co, ale co mnie cieszy, to jest fakt, że ona bezproblemowo mi rośnie. Naprawdę puszcza coraz fajniejsze te liście, coraz szybciej rośnie, pomimo że jest zima. To zobaczcie, tutaj to całe, już Wam pokazuję, te dwa liście i plus ten, który się rozwija, to jest wszystko bardzo świeżutkie. I tutaj też te liście, ten, ten i również, i również ten tutaj, który się dopiero rozwija. No to wszystko są piękne nowe przyrosty. Ja tutaj z tej rośliny chyba od początku, kiedy ją mam, Urwałem może ze dwa żółte liście, takie najstarsze. No i poza tym nic złego się z nią nie wydarzyło. Nie miała jeszcze wciornastków ani przędziorków, ale nie chcę zapeszać, bo jak ja chwalę swoje rośliny, no to później się okazuje, że coś dziwnego się z nimi dzieje i one, one marnieją. Także nie chcę tutaj zapeszać, ale naprawdę jest dobrze. Pomimo że mamy grudzień, jest naprawdę dobrze. Niektóre rośliny radzą sobie świetnie, tak jak te, które mogliście tutaj zobaczyć. O, tutaj zauważyłem, że jeszcze na tym syngonium troszeczkę liście zasusza. No, a wracając do tematu, no to cieszę się, że te rośliny tak pięknie rosną, pomimo że jest zima. Nie wszystkie tak ładnie rosną, bo będzie też odcinek z roślinnymi porażkami, które niestety są. Niestety nie da rady ich uniknąć, bo czasem jest tak, że nie przyuważymy czegoś, zapomnimy o jakiejś roślinie, nie mamy czasu, lekko ją przelejemy, lekko ją przesuszymy, no i już jest problem. No, ale dzisiaj był bardzo fajny, przyjemny odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. My widzimy się oczywiście za kilka dni. Trzymajcie się cieplutko. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia i cześć.